Przyjebali. Co to mamy znowu?
Ręce do góry, hands
O Jezus, kurwa. mister Faflon.
up, hands up! Ręce do góry! Ręce do góry w tym momencie! Jeden ucieka, jednego mam na sobie jakby co, dwóch ich ucieka.
Zobacz, jak on brzmi, człowieku, jak suwaki poszły na dół. Beka.
Nie wsiadasz, strzelę, strzelę człowieku, strzelę! Ręce do góry, ręce! Ręce do góry! Ręce! A! Strzelać do niego, strzelać! No strzelajcie do niego, potrąci mnie, kurwa! Wy jesteście rozjebani, kurwa, jesteście rozjebani. Czemu?
Nie wydaje mi się, Grzesiu, żeby twoi ludzie byli rozjebani, bo po prostu naśladują ciebie. Jakbyś jajek nie zostawił w gardle pastora, to sądzę, że już byś tu wypierdolił dwa tapy, no ale... Jest jak jest. Życie jest życie, a brutal is brutal.
Józio, czy ty coś jesz?
No.
Co ty jesz, kurwa?
Kartofle!
<laughs> Z czym?
No same.
<laughs> Ty, a ty jeszcze kupujesz, kurwa.